O, ale hejker, stary.
A.
Ej, tu się buja kamera, zajebiście. O, jak się chodzi, to też się buja. Da się sprintować, ale gówno, już tej gry nie lubię. Ja, ale czysta toaleta. Ale, no nie no. Czy jest tu papier toaletowy? Czy jest tu... Nie ma papieru toaletowego. Czy się jak w polskiej szkole. Nie wiem, gdzieś do rogu, poczekaj. Ja zaraz wracam, stary. Dobra. Wróciłem. Co mnie ominęło?
Ty fucie. <laughs> Zwolnią cię. Jesteś.
O, sorry. Oj, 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 przepraszam za porę. Oj, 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 dobra, już idę. Oj, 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 przez przypadek ci stanąłem prezes. Oj, oj, oj. Uuu, basement, moje ulubione miejsce.
No,
Zamknij mord. Happy room. I jeszcze szczury. I to w piwnicy jest happy room, stary. That's kind of sus. Tu, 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 tu. Pam, pam, pam. Co za gówno. Siang, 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 twój stary. Chodź tu, albo spróbujmy w innych.
Jest tutaj.
Spierdalaj.
O.
Zajęte, zajęte, sram.
To są dwojga drzwi.
Dobra, kto pytał?
Jest dwojga drzwi.
Zamknij te drugie.
Twój mama.
Ja pierdolę.
Ale spójrz tutaj, spójrz tutaj.
Halo?
I am coming for you.
Idę po ciebie.
Co?
Nawet brzmi jak twój stary.
Co robimy?
Noc trzecia. Oczywiście, że mówimy no się. Ta, zwalniam się. O, fuck. O! Fuck! Gdzie on jest? Ty głupia kur... Nie da się tu biegać. Nie wiem, Alt, Shift, Control.
AD4.
Ta. Jezu, strałem się.
I co?
O fuck! O, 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 o.
Do you lock the doors at the Ranger Tower?
Nie. Ta, nie. Posiłek. Twojego starego.
This is a trap. Run.
O fuck! Jezu.
Wyślij wezwanie do pomocy. Do pomocy. Myślisz, że przetrwam?
No wiem, może.
<laughs> Pierdol się. Nie możesz drzwi zamurować?
Nie, bo zdebilem.
Some sort of creature is heading towards the Ranger Tower. You have 30 seconds to either leave or hide.
Ja nie mogę. Dobra. Fuck, nie da się wyskoczyć. Pierdol się. A pod łóżko? A tu? Oj, umrę. Die or something. Spisz? No uciekłem.
Zamknięte, spierdalaj!
No też uciekłem, debilu. Nawet mnie w środku nie było. A gówno, nie mogłem się schować. Przecież jest tak mało slotów. Ser. Peanut. Water. Night one. Ej, dasz mi iść po wodę, stary? Dobra, wróciłem. O, co to jest? A, rewolwer. Ej, masz wziąć rewolwer i ją ten strzelić?
A convicted serial killer has escaped from a maximum security prison.
Taki hot. O mój Boże.
Police say he escaped in a light blue sedan with tinted windows.
To jest ten gościu, który mnie zabił. Znaczy, ja chyba miałem to przeżyć, nie?
If you see this car, report it to the police immediately.
Mhm.
Oj.
I stay in room 2?
Nie, spierdalaj. Co ty pierdolisz, gościu?
To mam jedynka.
No, daj. Schizofrenia, nie?
No.
Stary. Normalny. Teraz nam wytłumaczy, jak się resetuje router. Tak, jak to zrobiłeś?
Can I get a room one?
Kurwo. My tu nagrywamy dokumentarz. Kobieto, dokumentarz nagrywamy. Nie będziesz nam przeszkadzała w pracy, nie dawaj. No i co ty robisz? O, twój stary. O fuck, czarny. Chyba kanalizację rozjebało. Chyba ktoś się zesrał. O, ale cozy, stary. No kurwo, menu chciałem przeczytać. Dobra, będę nagrywać stary dokumentarz o tym, jak obsługujesz gości. Później będziemy z szefem uzgadniać, czy dostaniesz premię, czy wpierdol. Praca na mopie. To chciałem zawsze w McDonaldzie osiągnąć. Czekaj, ktoś dzwoni.
I am the parking lot.
Halo, fotowoltaika.
Strasznie dużo, okej.
Co za gówno.
A muzyk.
To jest jeszcze Ale fajny FOV. Znaczy w sumie no rzadko ktoś przychodzi na jeden dzień, ale wiadomo. Stary mi zrobił jumpscare'a.
Zamknęliśmy? Nie.
Otwieraj, bo cię zabiję. O, z buta. Dasz mi się wysrać, czy nie?
Okej,
Widzisz, kurwą.
nie.
O Jezu, to musimy się śpieszyć, stary. Przesrać. Bo ktoś mi dzwoni. The worst ending. Najgorsze jest to, że tata mi zadzwoni. O, Shanti. Ale emos z ciebie. Cool. South Bagno. Dzień dobry!
No prawie same.
News. Within the last hour, over
Stary,
O mój
7 people have been reported
my same chipsy i...
Boże, jakiś czarny znak zapytania jest poszukiwany.
missing. There has been reported sightings of alien-like creatures popping up around the city.
Jakiś UFO, stary!
We advise everyone to stay inside and be
Podobno, co?
Stary, bo on wszedł do łazienki i tu nic nie robi.
Ja pierdolę, co?
To jest okej.
Co ty tam wszedłeś?
Tak, i on tam nic nie robi.
Płacisz za przebywanie tu, kumasz? Kumasz? Każda sekunda ze mną i z tym dzbanem, z którym jestem, kosztuje, rozumiesz? O fuck, UFO.
Co on robi? On nic...
No na stojąco szcza. Z daleka, stary, Ronaldo, stary, jak Messi.
Tylko stary, on ma takiego małego, że nawet go nie widać.
No i Aima ma dojebanego przy okazji. To ale poczekaj, bo jakiś ten, pewnie jakiś biznes, reklamodawca. Hello. Super, witaj. Znak zapytania. Halo? Halo! Są tutaj? To! A pan chce na rekrutację? Proszę usiąść. A, pan lubi te pumpkiny. Tego, dobra, proszę mi podać CV. CV mi proszę podać. Tak.
Tak.
Okej, dobra, zapiszę. Nie mam kartki, poczekaj. Daj czoło.
No, dupia.
Daj plecy, o, na plecach ci napiszę.
No i dupy. Lubi małe dziewczynki.
O fuck, ufolud. Zamknij.
Emergency broadcast. The government has just announced that the videos of a UFO flying around the country is just a hoax.
Weź to wyłącz.
They warned that everyone stays inside and to report anyone who spreads misinformation regarding the matter to them.
O, ja pierdolę, już się boję. Chyba odsłuchaj, nie obejrzyj. Ty weź, rozróżniaj. O, Doritoski. O, no ty kurwo.
Zawsze tak mam, że akurat musi być. O, noc. O, dzień dobry, droga damo. O, kupić ci Cheetosy, Doritosy, czy chuj wie co. Dzień dobry. Ja Cheetosy poproszę, wie pan, Cheetosy zajebiste.
A jakie?
Dobre. No, ten nacho. Kurwa, Doritosy, nie Cheetosy, ale zjebałem. Dobra, nieważne, to się wytnie.
No, rzuciła.
To nie ja tutaj.
Hello.
Ten. Tak, chcę ten nachos. Tak, no. Ale sigma. Ja pierdolę, jakiś chimgaj. Dobra, mogę te Doritosy.
Pierdalaj.
Okej. Bo nie przesuwaj się.
O kurwa.
Szczury. Ja pierdolę, ale szczury creepy. Już lewy mi. No, ziemia jest przejmowana, nigdy nie wchodź nigdy nie wychodź na zewnątrz, nigdy nie wychodź na zewnątrz. Mogą nas usłyszeć. Na niebie są obiekty. Halo, słyszysz? Dobra. O, dzień dobry, dzień dobry, ale kobieta, dzień dobry. Proszę panią, co pani podać, no? Mamy duży wybór. Mamy chipsy barbecue, niestety. Tu mamy zabawki dla pani. Takie fajne.
Mam też kolej.
Kaczuszki też mamy. I nawet mamy pićka. Pićka mamy. Ja panią usłużę. Nie no.
Just these, please.
O, wzięła kole milion, milion cukru.
I hope I don't run into any of the
Proszę bardzo,
Raz.
maniacs.
no. Ładna pani bardzo. Wcale nie wygląda jak ta, to którą krzyczałem. No i to tyle i nikt się nam. Zamknij mordę! Patrz, sperma byka. Jo pierdolę. O mój Boże. My tutaj podejść? <laughs> Ale zapieprza, stary.
No.
Jak na UFO jest zajebiście O Boże.
O kurwa.
Pewnie tu. Dokładnie. That's kinda sus. No jaki ja nie mogę.